Cześć wszystkim. Dzisiaj zajmę się przygotowywaniem stanowiska do zdejmowania opon, samochodowych opon po prostu. Przygotowałem sobie coś takiego. W takim klepisku w stodole wykopałem dziurę, w której przygotowałem sobie i zaleję cementem taką tarczę, stara tarcza. Przyspawałem takie pajączki, żeby można było zalać cementem. Później jak to włożę rurę, to pokażę w dalszej części, to będzie można tymi śrubkami tą rurę u góry przykręcić, żeby ona była stabilna i żeby się nie ruszała. Ale najpierw muszę przygotować sobie zalewę i tutaj zalać. Po trosze będę pokazywał, jak to robię. Bardzo fajne stanowisko. Zaoszczędzi to trochę pieniędzy przy wymianie czy przy zmianie opon z letnich na zimowe. Chociaż ja mam na jednych alufelgi, na drugich felgi metalowe. Ale a co mi szkodzi mieć? Pokażę Wam później jeszcze, jak zrobiłem urządzenie do zdejmowania tychże opon, do ściskania ich z felgi, ale to w dalszej części. No i tak wygląda stanowisko zalane. Podparłem troszkę, żeby mi pion nie uciekł, bo w tamtą stronę się chyliło, ale, ale myślę, że jak wyschnie, będzie wszystko dobre. A na prezentację zapraszam później, aż to wszystko wyschnie, bo teraz na razie no, w nijaki sposób nie mogę włożyć rurki, bo mi ucieknie pion. Będę przygotowywał sobie dalszą część. Pokażę Wam, co będę robił. Popatrzcie, mam taką rurę. Akurat ona mi wchodzi w dziesiątkę, taką plastikową rurę, a to jest metalowa. Przyspawałem taki krzyżak, ponieważ sobie zrobiłem, jaka długość będzie wkopana w ziemię. Czyli od samego dołu do tego tutaj tych bocznych przyspawanych takich płaskowników. Później zobaczycie, do, co to, co wymyśliłem, do czego to służy. I tak do góry rura, do góry, do góry, do góry. I taka rura jest o wysokości, ja ją zdobyłem na złomie, półtorej metra. To są śmieszne pieniądze, ale taka mi się właśnie rura przydała. I dalej, te, dalej będę spawał górę. Nie pokażę Wam, jak spawam, ponieważ wybitnym spawaczem to ja nie jestem i nie chciałbym się wystawić na pośmiewisko.
Tutaj właśnie wspawałem taką rureczkę i przyspawałem z tą tutaj grubszą rurą. Tam fajnie mi spasowało, bo taką miałem inną, mniejszą rurkę, co rurka weszła w rurkę, przyspawałem. A oto to jest z tarczy. Tarcza hamulcowa. Obciąłem tą tarczę, została mi taka właśnie z gotowymi dziurkami. No ta tarcza pasuje mniej więcej na cztery dziurki, ale jak ja mam w samochodzie felgi, co mają pięć dziurek, to nic prostszego, tylko sobie nawiercić, nawiercić o takie właśnie. Nawierciłem sobie takie dziureczki, takie o dziureczki, które będą mi pasowały do czterech, do pięciu i będzie wszystko w porządku. Przymierzyłem koło z felgą i wyszło mi, że... A, a jeszcze jedno, tutaj na górę kupiłem taką śrubę z nakrętką. Odciąłem końcówkę, akurat mi w tą rurkę weszła, obspawałem dookoła i mam taki łącznik, zaraz pokażę Wam za chwilę, do czego on służy. Długość tego całego urządzenia u mnie to wynosi dwadzieścia siedem centymetrów. dwadzieścia siedem centymetrów i tyle mi wystarcza. Może być krócej, ale to trzeba mieć taki specjalny stożek. Ja sobie stożek zrobiłem sam. Pokażę Wam dalej, do z czym to się je. Tutaj mam taki stożek, proszę bardzo. Akurat on tam fajnie wchodzi w felgę do samochodu. I tutaj nakładam koło. Następnie biorę na koło, zakładam ten stożek. Jeszcze raz, źle. Tak. I ten stożek, ten stożek dochodzi nam do tego otworu w kole i on ładnie centruje koło. Później mam taką przedłużkę. No to tam sobie wykombinowałem ze złomu i też ją tutaj nakładam, żeby zmniejszyć ten dystans, prawda? I ona tutaj fajnie pasuje. Później mam taką rurkę. Rurka o długości piętnaście centymetrów, prawie czternaście i pół, piętnaście. Tą rurkę zakładam tutaj. Ona mi fajnie, ta nakrętka to mi tak, że nie ma takich drgań. Nie ma luzów. Tutaj zakładam sobie tą rureczkę. Na koniec rurki wkładam taką podkładkę. O. I Dwie nakrętki i przyspawana, przyspawany kawałeczek drutu żeberkowanego, dwie nakrętki i nakręcam na końcówkę. Tak się kręci, żeby docisnąć tą rurkę w tym miejscu, gdzie się koło znajduje. Koło dociska, stożek ładnie centruje koło, dociska to wszystko ładnie. Tutaj zakręcam mocno i to wtedy będzie mi służyło do czego? Zobaczycie później. Za chwilę pokażę Wam, jakie sobie zrobiłem łom do zdejmowania opon. Przejdziemy tak. Tutaj <clears throat> drut żeberkowany. Taki kupiłem na złomie osa. Na końcu tego drutu przyspawałem taką kuleczkę z łącznika od samochodu. Tam się ładnie rozcina i taka główeczka jest fajnie, ona jest tutaj fajnie wyfrezowana, wyczyszczona, że jak włożymy między felgę a oponę, to jak tak będziemy kręcili dookoła, ja to później pokażę, to nam tam nic nie rysuje. Z góry się ładnie ślizga, z dołu też jest ładnie wyszlifowane, wysmarowane i jest, i jest to właśnie takie urządzenie, które będzie służyło, będzie służyło do zdejmowania opon. Później jeszcze będę robił inne do zakładania opon, ale to najpierw muszę zdobyć materiał, bo takiego materiału na obecną chwilę nie mam. Ale jak będę miał, zrobię, pochwalę się. Co zrobiłem? Tak, ktoś mieszka po prostu gdzieś, ma jakieś siedlisko, rancho, czy jakby tam zwał. Taki sprzęt, przekonacie się, że na pewno się przyda. Jest to troszeczkę mniejszy koszt, jeżeli ktoś ma tylko jedne felgi, a opony ma i letnie, i zimowe. Pokażę Wam później, jak pięknie takie rzeczy są potrzebne. Na razie. Potrzebne mi są takie narzędzia, jak ceownik, dwa takie płaskowniki, nawet cztery,
Room is full of waiting people.
taka blacha,
Terry's stood there by the door.
taka blacha,
He's been there about twenty minutes.
rurka,
It could be less, be more.
no rurka taka, taka sobie, żeby była po prostu wytrzymała. Nie może być takiej małej, małej średnicy. I szyna. Ja mam taką szynę, można to zamontować gdzie indziej, ale ja, ja korzystam z takiej szyny. Z takiej szyny. I wybaczcie, ale też nie pokażę Wam, jak spawam, ponieważ spawanie to nie jest moja mocna strona. I jak powiedziałem wcześniej, po co mają się fachowcy ze mnie śmiać, kiedy lepiej, żeby to było widać już efekt końcowy. Biorę się za robotę, za malowanie, a prawdopodobnie dopiero jutro pokażę Wam, co zrobiłem dziś. Na razie.
I proszę bardzo, to jest efekt końcowy. Zaraz podejdę bliżej, pokażę Wam jak to, do czego to służy. Tak jak powiedziałem wcześniej, tutaj jest ten ceownik. Ceownik, proszę bardzo. Przyspawałem do szyny, do tej szyny tutaj. Do tego ceownika jest przymocowana taka rurka. Rurka, która będzie służyła do naciskania koła. Tutaj dalej zobaczcie, jest taka łopatka z tamtej blachy. Wyjąłem taki, wyciąłem stożek. W zależności od tego, jak komu się podoba, jaka to ma być długa ta rureczka. Ale to wymiary są mniej ważne. Ważny jest efekt końcowy. Tutaj takie dwie poprzeczki, jak powiedziałem wcześniej, połączone, żeby, żeby nam po prostu trzymała się jednego miejsca, żeby nam nie jeździła ni w tą, ni z powrotem, bo to tak jest niewygodnie. Tylko podnosimy do góry. Widzicie, to nam trzyma ta poprzeczka. I ciśniemy na dół, naciskamy na koło. Zaraz zademonstruję Wam, tu akurat mam koło. Koło, które już zdjąłem tą oponę, ponieważ no musiałem pierwszy zrobić próbę, żeby później nie było śmiechu, że co on zrobił, że nie daje rady zdjąć koła. Tej opony z felgi, proszę bardzo, jest zdjęta, ale co zobaczycie za chwilę. Na tej rurce jest takie zrobione, tak widzicie, jakby U. Przyspawane do rurki takie dwa płaskowniki i wywiercona dziurka na przestrzał, żeby można było przełożyć śruby. Ja teraz akurat tylko takie zamontowałem, żeby pokazać, bo tu mam takie śruby krótkie, ładne, które będzie to fajnie wyglądało. Tutaj na dole, żeby się nie rozchodziło, są takie poprzeczki, że jakbym w razie mocniejszą oponę naciskał, to żeby nam to się nie krzywiło ni w tą, ni we w tą. Bo ten ceownik, no on za mocny nie jest, ale ktoś chce, to może sobie zrobić na przykład z takiej szyny. I zobaczcie, tutaj wkładam sobie rurkę, to tutaj wkładam rurkę i, do, i już mam taką przedłużkę. Teraz pokażę Wam z daleka, jak to wygląda. O tak, i już mam taką przedłużkę. I ta przedłużka służy, a tutaj mam jeszcze taką jedną rurkę cieńszą, tak żeby rurka w rurkę weszła, jakby w razie był większy opór. No bo to zależy, kto jak długo nie zdejmował opon i czy w ogóle były zdejmowane, to wtedy trzeba sobie wspomóc, żeby tu był mniejszy nacisk. Wtedy łatwiej będzie nam zdjąć oponę z felgi. Zakładam oponę, za chwilę zobaczycie dalej, jak to będzie wyglądało.
Jeszcze raz, bo chyba się nie nagrało. Widzicie? Akurat zakładam, zakładam sobie ten stożek przy samej feldze, elegancko, równo, i wtedy sobie cisnę i nam to ładnie schodzi. Jakby w razie było mało, zakładamy przedłużkę, ale to jest wystarczająca siła, bo tutaj można sobie wydłużyć, skrócić i jest bardzo dobre. I takie urządzenie właśnie sobie zrobiłem, ale najważniejsze będzie efekt końcowy, jak zrobię tam ten słupek do demontażu opon. Chcę Wam pokazać, co dalej zrobiłem z tą moją wulkanizacją, czy to zdejmowaniem opon i zakładaniem. Zaraz zademonstruję Wam, jak to działa, ale przedtem zobaczcie coś takiego. Widzicie? Pokażę bliżej. To jest takie właśnie takie urządzenie, które służy tak jak S. <coughs> Jedno do zdejmowania opon, a drugie do zakładania. Tutaj jeszcze jest o takie urządzenie, taka podkładeczka i tu podkładka, tam taka tulejka dystansowa. I tutaj dokręcam, żeby tutaj nie latało. I podkładamy, podkładamy pod oponę, podwijamy łyżką, to podkładamy pod oponę i zaraz Wam zademonstruję, jak to wszystko będzie działało. No i zaczynamy pokaz, jak zdejmujemy oponę. Zaczynamy. Tutaj proszę bardzo. Nie wiem, czy mi baterii starczy. Odsunę troszkę. Szybko, szybko, żeby mi wystarczyło. I proszę bardzo. Cyk. I poszło. I poszło wszystko pięknie. Już mam przełożone odwrotnie na zakładanie. Teraz tylko wysmaruję specjalnym smarem obrzeża opony.
No proszę, tak to jest właśnie pięknie. Jest. Jedzie czy nie jedzie? Jedzie. Bo zaraz mi się skończy bateria. Szybciutko muszę Wam pokazać, jak zakładamy. Proszę bardzo, tutaj podtrzymujemy sobie. Podtrzymujemy i jedziemy, jedziemy pięknie dookoła. Z tej strony może. O. O, o, o. I proszę, pięknie weszło. Troszkę mieliśmy przeszkody, bo tutaj powinny być tutaj powinny być śrubki kontrujące. Ale to na razie w dalszej części, bo tutaj sobie z drugiej strony przyspawać troszeczkę grubsze rury. Ale tak to działa. Odmalowane, proszę bardzo, tutaj takie uchwyty. Tu takie urządzenie. I wszystko działa pięknie. Także następnym moim pomysłem to będzie urządzenie do piaskowania. Ale to na razie jeszcze nie, bo nie, nie, nie skompletowałem części, które będą mi potrzebne. Tu tylko jest tak, pokazałem, jak we własnym zakresie można zrobić bardzo fajne rzeczy. Tam takie, takie śrubeczki do podtrzymania, żeby mi nie, nie kręciło się dookoła razem z oponą. I tutaj takie fajne rzeczy zrobione, z których jestem zadowolony. Ciekawy jestem, czy Wy też będziecie próbowali takie sobie urządzenie zrobić. Dziękuję. Zapraszam do oglądania.